To przejdźmy teraz do sekcji premium.
Jest sekcja premium.
Jest.
Ha, to i moje zdjęcie będzie.
No, to dopiero byłaby pomyłka. Proszę zobaczyć tutaj, druga Marta.
Zobacz, najpiękniejsza kobieta na osiedlu.
Tak.
Zobacz jaką, zobacz, blondynka, rozwódka.
Mm. Rozwódka, rozpiwo, rozwino, co pan chce, wszystko pan dostanie.
No.
Zobacz, jaką ona ma figurę.
Tak, to jest gipsowy święty Florian.
Bardzo fajne.
Prawda?
Ojej.
Mm.
Ale nie mogę. Nie mogę, bo ja jednak jestem żonaty.
Dlaczego? Ale z kim?
Marek, co ty jesteś gejem?
Mnie nie ma w katalogu, niestety.
Ja to robię również dla ciebie.
Tak?
Tak, tak, tobie się też coś od życia należy.
Dla mnie?
Właśnie.
Nie chcesz tak dla odmiany spróbować z inną?
No ale przecież ty, ty wiesz, że ja, ja nie lubię zmian. Ja się łatwo przyzwyczajam do rzeczy. Tak jak mój ulubiony fotel. Lubię go, napierdziałem na niego, jest mój, tak jak ty.
Ja myślałem, że u państwa tyle grochówki sieje, a to zapach miłości.